Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, dwieście dziewiątym już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat prywatności i bezpieczeństwa tego, co mówicie w trakcie pracy zdalnej na komputerach służbowych. Czy słyszeliście takie określenie bossware? Bossware jest to określenie, które, tak jak freeware jest darmowym oprogramowaniem, tak bossware jest to oprogramowanie, które pozwala waszemu szefowi na zaglądanie do waszego komputera służbowego, aby szpiegować was w trakcie waszej pracy. Oczywiście to może przybierać inne nazwy, e, nadzór, kontrola, mikrozarządzanie, szpiegowanie, do wyboru, do koloru. Ale zanim przejdziemy do tego oprogramowania, to czy pracodawca może zerknąć w narzędzia pracy grupowej, z których korzystacie na co dzień? Okazuje się, że tak, ponieważ wystarczy mieć odpowiedni abonament na Slacku, żeby wasz pracodawca miał dostęp do wszystkich komunikatów, które we wszystkich kanałach, których używacie. Jeżeli mówimy o Google Workspace, to tam pracodawca może zajrzeć w każdy dokument, który jest trzymany na Google Drive'ie, na Gmailu, na grupach, czacie, rozmowach głosowych, Hangoucie czy Meetie. Identycznie sytuacja wygląda w Microsoft Teamsie, bo pracodawca może przeszukiwać wasze maile, Skype'y oraz całą masę innych e, materiałów. Cała ta wasza komunikacja może również być monitorowana tak, żeby pracodawca dbał o swoje interesy. Dodatkowo firmy z wykorzystaniem niektórych narzędzi może monitorować, co tak naprawdę robicie na tym komputerze. Niektóre narzędzia pozwalają na to, że będą dokonywały nawet analizy tego tonu, w jaki piszecie maile, będą dokonywały analizy waszych mikroekspresji na twarzy, bo takie oprogramowanie pozwala również na dostęp do kamery internetowej. Także ten pełen zakres monitoringu może być o wiele szerszy niż ludziom się do tej pory śniło, ponieważ to, co robicie nawet na komputerze i nawet jeżeli wasz pracodawca nie podgląda bezpośrednio tego, co się dzieje na komputerze, ale łączycie się z firmową siecią przy użyciu V P N-a, to pracodawca może monitorować to, co się dzieje na V P N-ie, czyli na przykład zaglądać, e, czy korzystacie z usługi o nazwie Twitter, czy korzystacie na przykład z usługi o nazwie Teams. Jedno i drugie jest na T, ale Twitter niekoniecznie jest tym, co powinniście być może robić w pracy. Jeżeli chodzi o Zooma, to w tym momencie warto zwrócić uwagę na to, że powinniście mieć na przykład dwa konta na Zoomie, jedno do obsługi rzeczy prywatnych, drugie do obsługi rzeczy zawodowych. I miejcie na uwadze to, że dla pracodawcy rzeczywiście istnieją różnego rodzaju zagrożenia związane z tym, że te wasze dane czy dane, które przechowujecie u siebie na komputerze, mogą wycieknąć. I to jest oczywiście jego prawo, żeby dbał o to bezpieczeństwo tych danych i o bezpieczeństwo swojej firmy. Natomiast to jest bardzo duże pole zarówno do wypracowania najlepszych praktyk, jak i do tego, co pracodawca może, a czego pracodawca nie może, z uwzględnieniem obecnie obowiązujących technologii i czasami nieuregulowanego statusu prawnego. Jeżeli będzie zaglądał Wam na komputer, będzie zaglądał Wam do pulpitu, do treści maili i będzie podglądał Was bezpośrednio przez kamerę internetową. Być może prawnicy powinni na ten temat również się wypowiedzieć. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.